Z pytaniem wraca pan Leszek o możliwość zaprowadzenia
Zakon.
Tak, Leszku,
dyscypliny czasowej.
O, to do nas pytanie.
zostałeś, zostałeś upierdliwcem razem z Krzysztofem Skrobisiem. Serdecznie Was pozdrawiam e, e, i liczę, że w następnej kadencji znajdziecie się w Radzie Miejskiej, bo ewidentnie potrzebujecie gdzieś dać upustu e,
Ale pytanie jest tak, trafne.
Znaczy chodzi o ten porządek, tak, że
swojej aktywności.
Ale rozumiemy.
Chodzi o to, żeby nie było opóźnień.
wydłużają się przerwy.
Bardzo się staramy dyscyplinować i żeby to faktycznie tak trwało. Nie zawsze się to udaje, nie zawsze jest to możliwe, ale będziemy dążyć do perfekcji, bo, bo tylko ten, kto się nie poprawia i nie rozwija, nie ma przyszłości, więc będziemy, będziemy dążyć do, do perfekcji.
Powołamy się nawet na mieszkańców.
Ale pan Leszek Dzieński, który tutaj został
Kończyć.
Tak.
tak nieładnie dzisiaj nazwany, się...
Jak nieładnie, pieszczotliwie ja tu dementuję, przepraszam, muszę to zdementować, również to, co napisała pani Monika Golesz-Kisilewicz. Wszystko, Leszku, to tylko z sympatii i z czułości do ciebie. Ty wiesz o tym dokładnie.
Hmm.
Nie, cieszę się, że pani Monika jest uspokojona. Leszku zapraszamy, zresztą Krzysztofa Skrobisia też zapraszamy na sesję.
A zawsze może pan Leszek przyjść na sesję,
Tak.
Pan Krzysztof Skrobiś bywa na sesjach dość
oczywiście.
Bywa, tak.
często, tak.
Ale